Mamy tutaj Opla Zafirę dwójkę w dieselku. Mamy tutaj do skasowania inspekcję. Żeby to zrobić, wciskamy pedał hamulca, przytrzymujemy ten przycisk. No i oczywiście mała pauza, bo trzeciej ręki nie mam. Muszę przekręcić zapłon. Trzymamy przycisk na zegarach z hamulcem tak długo, aż nam się inspekcja skasuje. Mamy skasowaną. Puszczamy przycisk, hamulec i jest po wszystkim. A żeby to sprawdzić, wkładam kluczyk, włączamy zapłon i nie powinno być informacji o inspekcji. Już po sprawie. Dla formalności jeszcze tylko odpalimy. Wszystko fajnie. Dzięki. Zostawcie lajka, suba. Wpadajcie na fanpage, na grupy, strony. I do zobaczyska, do następnego filmu.